Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Więc jest kolejny test kociołka, tak jak było to zapowiadane na live'ie na TikToku. Na TikToka serdecznie zapraszam, Swojskie Gotowanie. Tu jest ten kociołek, to był prezent, to jest prezent od Mikołaja pod choinkę.
Jezu, wspaniały ten Mikołaj musi być.
Tak jest, no wspaniały. I ten kociołek ma kilka zastosowań, czyli tak jak teraz w tej postaci ma te nóżki i można sobie robić taki kociołek z ogniska. Jeśli zrobimy tak, że ciężki, tamto nam potrzebne nie będzie.
On nie jest ciężki, tylko po prostu ty jesteś słaby.
Przegięłaś teraz.
I co mi zrobisz?
W tej postaci można go, potem ci zrobię, można go użyć na kuchni gazowej, bądź też na płycie indukcyjnej. I również można użyć patelni ryflowanej, żeliwnej. Już nawet była testowana, steki robiłem, możecie sobie zobaczyć na wcześniejszym filmie. I w garnku też robiłem serce wołowe, tak. Ale my będziemy używać, tak jak teraz, na kuchence gazowej i będziemy robić taki kociołek prosto po świniobiciu. Jak to było z tym świniobiciem na tych wsiach, to wszyscy wieśniacy, tak jak i my, wiemy. Czyli wtedy, kiedy było świniobicie, to zawsze musiała być robiona tak zwana świeżonka na koniec dnia. Wiadomo, wtedy ten rzeźnik i tak dalej jedli.
A u nas tak nie było.
Tak?
No u nas...
<laughs> Nie było?
No tak, u nas tak nie było.
A leżałaś pijana, już pamiętam.
Ja?
No tak.
Nie, u nas tak nie było.
Słuchajcie, z czego to się będzie składało? Tu jest kawałeczek słoniny, czyli 20 deko. Do tego mamy podgardla 30 deko. Do tego mamy pół kilograma pachwiny wieprzowej bez skóry, czyli taki dolna część boczusiu i łopatka kilogram. I to będzie, jeśli chodzi o mięsa. Zaczniemy od pierwszego, czyli słoninę musimy dać na sam początek do kociołka żeliwnego i na małym ogniu będziemy sobie to wytapiać, czyli ten tłuszcz do zrobienia tej właśnie świeżonki. Oprócz tego na sam koniec, ale to już całkowicie na sam koniec, będzie wątroba. Wątroby jest pół kilograma, tylko musimy pilnować, żeby ta wątroba była taka fajna, mięciutka, a nie taka podeszwa. No i cebula. Wszystko Wam będę mówił w trakcie, co i jak. W tym momencie musimy pokroić cebulę dość drobno.
Słonina.
Czasami się przydajesz. Sprawdzałem, czy mnie słuchasz.
Tak.
Słoninę drobno kroimy, żeby zrobić, wytopić na skwarki, żeby w tym to wszystko robić, smażyć. A wiecie wszyscy, że ten tłuszcz, od którego ty masz zgagę właśnie, nie?
Ja nie mam zgagi od tłuszczu, nie wiem.
Nie od tego?
Nie wiem właśnie. To znaczy ja nie mam zgagi.
Smalcu?
Ja mam
Od razu na dół kociołka. Kociołek oczywiście tam nasmarowałem go olejem,
problemy. Ty nasmarowałeś jak zwykle.
<laughs> żeby nie rdzewiał.
Żeby nie ja, to
Tak, żeby nie ty, to nic by nie było.
pięknie zabezpieczyłam. Zobacz, jaka ładna.
Pięknie. Trzeba dbać, żeby nie zardzewiał, więc nakazałem smarowanie olejem i tak się <laughs> wydarzyło.
Mhm. Nawet byś nie wpadł na to.
Ta, nie wpadłbym. Jakaś ty wpadająca.
U nas, wracając do twojego przepisu, to wiesz, u nas się inaczej tą wątrobę jeszcze robiło.
U was może się inaczej robiło, u nas się robiło tak, a ja teraz robię w ogóle całkowicie coś innego, bo ja robię w kociołku.
Bo ty to robisz tylko dla siebie.
Ja robię kociołek ze świniobicia i tyle. Słonina pokrojona. O Jezu, jakie to ciężkie. Słonina pokrojona, stawiam na mały ogień i za chwilę wracam z kolejnym mięsem. Czyli najpierw słonina, potem podgardle, potem pachwina.
A to nie można sobie wszystkiego pokroić i po kolei dodawać?
To już ma nam się wytapiać. Idę na kuchenkę. Od razu sobie to podgardle pokroję. Ładne takie. Oczywiście podgardle to jest bardziej tłuste niż chude. O, już słychać, wy tego nie słyszycie. Zaczyna słoninka na malutkim ogieńku nam tam skwierczeć. Później reszta po kolei, tak jak być powinno. Przyprawy też wam później pokażę. Wiadomo, że w różnych rejonach Polski różnie to robią. U nas tak zrobię.
Ale tutaj ten kociołek to jeszcze na przykład czasami jest coś takiego, że jak się robi jakieś danie jednogarnkowe i trzeba coś podsmażyć, nie?
I tyle.
Żeby zanim się to wrzuci.
No.
Też można tą przykrywkę użyć i patrz, nie?
No. Tak, można przykrywkę użyć i można potem to podsmażyć. I pokroję sobie od razu ten pachwinę. Pachwina to jest taki prawie boczek. Jakby ktoś nie wiedział.
Mhm.
O, tu gdzieś mi kawałeczek kości, tu. Widzicie, czyli takich od dołu jest.
To jakiś pan ci ostatnio napisał, że pachwinę kroisz.
Wiesz co?
<laughs>
Dobrze, że poruszyłaś ten temat. Pewien pan na TikToku też. Dodałem, jak ten boczek surowy wędzony robiłem. No i to był boczek surowy wędzony. Nie będę tego rozgraniczał, bo to jest prawie to samo, ale dobra. I ten pan mi napisał, że ty wielki znawco, przecież to pachwina. Bo pokroiłem na takie wąskie paski, nawet węższe niż to. Więc <laughs> masakra. Jeszcze potem mi napisał, on jest rzeźnikiem. Co to zmienia? Chyba wiem, co kroiłem, szanowny panie, więc wiem, co kupi...
Wiem, co kupiłem.
Co?
Wiem, co kupiłem.
No tak, ale widzisz. Tak mi właśnie piszą, to niektórzy czasami. Dobrze, niech piszą. Niech piszą, niech piszą. Dobra, kroimy ten boczuś. Łopatkę zostawimy na koniec, teraz nie będę jej tutaj kroił, bo sobie ciasno porobiłem tym wszystkim, więc no.
Widzicie, nic się nie przypala. To jest najlepsze w tym wszystkim.
No.
Zobaczcie, ile tłuszczu. Ok, czas na podgardle. Jego jest niedużo. Chwilę je tutaj podsmażymy. I za chwilę przyjdzie pachwinka. Ale w tym momencie możemy już sobie dodać ze 3 liście laurowe i kilka kulek ziela angielskiego, żeby to nam uwalniało swój aromat do tego tłuszczu, który cały czas nam się robi, bo z podgardla, które jest bardzo tłuste, też będzie jeszcze więcej tego tłuszczu, a później to wszystko zamieni się w przepyszny smalec, więc bierzemy te wspomniane listki. 1, 2 i jeszcze z jeden taki mały. Listki takie oczywiście, jakby ktoś pytał. Ziele angielskie również. Jeno jelux, kilka kulek. Ile to jest kilka? Kilka to będzie...
Dwie.
Nie. <laughs> Dwie kuleczki i jeszcze dwie, może jeszcze z dwie. Czyli 6 kulek ziela angielskiego, 3 listki laurowe. I teraz dalej z tym wszystkim lecimy. O, właśnie. A za chwilę pachwinka. Patrzcie. I gaz jest na minimum, na najmniejszym palniku, jaki tylko ta nowa nasza kuchnia posiada. Czas na pachwinkę. Przekładamy, mieszamy i dalej to wszystko nam się pięknie robi. Kociołki są mega ciężkie, więc tutaj nie trzeba jakoś podtrzymywać, bo to mogłoby parzyć. O. Tak jak teraz. Dobra, niech się smaży jakiś czas i za moment łopatka, którą sobie już pokroiłem poza kamerą. Zobaczcie, i ten tłuszcz, który tu się wytopił, jest najbardziej wartościowy, co wszyscy wiemy. No i czas na łopatkę. Chwilunia, momentunia, za chwilę cebula. Cebulę też sobie już pokroiłem w piórka. Zaraz wam to pokażę. Przyprawy zaczniemy dawać wtedy, kiedy już będzie cebula, czyli majeranek, pieprz i sól. Sól oczywiście będzie do smaku. Majeranku dużo, pieprzu też nie ma co przesadzać, dlatego że jak będzie zapierne, to będzie dupa blada. Nie może być zapierne. Chwilę tylko to jeszcze rozmieszamy tutaj z tymi skwarami, ale pięknie. A zapach w całym domu. Normalnie, mimo wszystko, że tylko jest liść laurowy i ziele angielskie, ale pachnie wspaniale. Pięknie. Dobra, parę minut i cebula. Po włożeniu łopatki nieco ten tłuszczyk nam się wychłodził, dlatego że dopiero tak naprawdę nabiera temperatury. I czas na cebulę. Cebulę kroimy klasycznie w takie połówki.
Przekładamy trzy te cebule, które było widać, to będą tu w tym kociołku. Bardzo lubimy takiego właśnie, taki kociołek z cebulą. O. Dobra, to jest to. Co teraz? Pieprz czarny, drobno mielony. To będzie taki pieprzyk. Ile tego pieprzu? Nie ma co przeginać. Ja myślę, że to jest duża łyżka, czyli pół dużej łyżki. Zawsze można... Nie, uważam, że nie. Zawsze można dosypać, a jak damy za dużo, to już raczej nic się z tym nie zrobi. Majeranek. Bardzo dużo majeranku, dlatego że potem ten smalczyk, który tam, ten tłuszcz, który będzie z majerankiem, to będzie coś pięknego. I majeranku damy trzy takie wielkie łychy. To jest druga przyprawa. Oprócz tego sól. Soli na razie dam powiedzmy taka płaska duża łycha i później podług siebie trzeba to dosolić. Wiadomo, dla jednego będzie za słone, dla drugiego będzie za mało słone. Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o przyprawy, to powtórzę Wam, co było. Czyli pieprz, sól, majeranek i potem tylko cebula. Wszystko się ładnie smaży w swoim tłuszczu. Teraz powiedzmy do jakiejś miękkości cebuli i wątroba. Wątrobę kroimy dość drobno. Też za chwilę zobaczycie. Więc taka to kolejność. Już teraz będzie zapach zupełnie inny, bo to się wszystko pomiesza. Piękna sprawa. O Jezu. Niesamowite. Uwielbiam takie rzeczy. A ten tłuszcz. Brak słów. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tak się nazywa ten kociołek, jakby w razie ktoś szukał. Tak Mikołaj mi nie powiedział, gdzie go dorwał. Przykryty, żeby szybciej to wszystko miękło. A już zmiękło i teraz czas na wątrobę. Wątroba pokrojona na takie malutkie kwadraciki. I teraz tak, po przełożeniu wątroby 10 minut pod przykryciem, może nawet nie, ale nie, dobra, dycha. I gotowe, dlatego że wątroba ma być miękka, tak jak wspomniałem na początku. Soli trochę może jeszcze dosypię, dlatego że jest, ale teraz doszła wątroba, więc myślę, że minimalnie dosypię tej soli od razu. Patrzcie, cebula, teraz to wszystko już nam ładnie dojdzie. Oczywiście temperatura nieco spadła, dlatego że dołożyłem wątrobę. Łyżkę ubrudziłem, więc soli tyle. Dobra, przemieszam to raz jeszcze.
Zamykamy solniczkę, żeby nie było. Tak jest. Ależ to wygląda, a zapach masakra. Piękny. Piękny zapach. I na małym ogniu to się partoli cały czas. I patrzcie. Nic nie dodałem, nawet kropli wody. Dobra, ta wątroba, żeby się tutaj nam nieco przykryła. O, powciskamy tłuszczyk. Tu jeszcze jakoś wystaje. I tu, i tu, i tu. I tu, i tu, i tu, i tu. Przykrywadełko. Kilka minut. I widzimy się na testowaniu. Podejdź tutaj, jak ja to otworzę. Boże, jaki zapach. Ja wyniosę tą pokrywkę, tą patelnię, tą pokrywkę, jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. I wreszcie mogę to jeść. Spójrzcie na to. Patrzcie. Patrzcie na to. Boże. Niesamowite. Nakładamy. Nakładamy. Komu siadłaś?
No bo czekam aż już.
Chodź, nałożymy. Bo to jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
Nakładanie czy jedzenie?
Jak zobaczcie, jak to wygląda. A ten tłuszcz, ten smalec, który potem się zrobi smalcem, to jest po prostu niesamowite. Dobra, na razie nie ten. O Boże! Tu chleb upiekłem niedawno, więc użyję chleba, którego sam zrobiłem.
Mhm. To podaj przepis. Jaki to chleb?
Nie pamiętam już, bo jestem teraz za bardzo rozkojarzony.
Co tam dodałeś? Mhm.
Zawinąłem go tutaj folią spożywczą.
I pokroiłeś jeszcze?
Pokroiłem go jeszcze też, żeby było wygodnie jeść. I maku trochę dałem. A jo, mak jest. Słuchajcie. <laughs> Wątrobeczka. Gorąca. Tłuszczem. To wiecie, jak się robi? Zresztą wiecie na pewno. Tak się robi z tłuszczem.
No to wiesz, że to dzięki temu chlebkowi mojemu. Tak, to by tak nie smakowało.
Możecie sobie wyobrazić, jak to smakuje. Pa. Wytopione skwarki.
Polecam Wam. Wydaje mi się, że z kociołka smakuje inaczej. Możliwe by to było?
To znaczy? Możliwe. Że lepiej.
Mhm. Bardzo dobre. Wydaje mi się, że z ogniska by było jeszcze inaczej.
Zrobi się cieplej, to spróbujesz.
Mhm. Oczywiście. Co chwilę będę jakieś rzeczy robił w kociołku.
No bo to jest wygodne, można tego w domu używać.
Mhm.
Tak to by sobie stało i nic by z tego nie było.
O tyle jest dobrze właśnie w tym przypadku, że nie tylko do ogniska i koniec, tylko... A to jest dobre jako podstawka. Robicie sobie na kuchni, jest impreza, stawiacie tą podstawkę na stole wkoło różnych innych potraw i jest wszystko pięknie, tak?
Tak.
Także będziecie mieli okazję, zróbcie sobie taki właśnie kociołek po świniobiciu. Oczywiście, jeśli film się podobał, to łapa w górę i komentarz. Jak się u Was robi takie świeżonki, jak się robiło, albo jak byście chcieli, żeby się robiło. Napiszcie, co sądzicie o takiej świeżonce. W moim przypadku będzie mi bardzo miło. Przy okazji zostawcie łapę w górę. Ale dobre. A ten tłuszcz.
Pewnie się skuszę wieczorem.
Nie bierz, bo byś miał zgagę.
Ale ja nie mam zgagi.
A co masz?
No nie wiem, no żołądek mnie boli potem.
No to nie bierz, bo się będzie bolało.
O.
Kochani, wszystkie przyprawy, które były użyte do zrobienia tego wspaniałego mięsa, jak i wszystko inne niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. I pod filmem też macie kod rabatowy KOSTRZEWSKI10, pisane drukowanymi łącznie. Dokładnie tak musicie wpisać, jak macie go tam na dole. Czy tam u góry? Na dole. Podanego. Dokładnie. Oczywiście zapraszamy wszystkich na nasze social media. Zacznę od grupy na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. To, co tygryski lubią najbardziej. Możecie sobie wyobrazić, jak to smakuje. Polecam, pozdrawiam, cześć.